Cześć, BMK R1150 RT. Potrzebuję zrobić jakieś mocowanie do telefonu. No i nie podobają mi się gotowe rozwiązania. Jedno to jest właśnie blaszka mocowana na miejscu tych otworów. Tu są takie otwory na śrubki, to jest w ogóle mocowanie tego tutaj plastiku. Ale no, nie wygląda to zbyt estetycznie według mnie. Drugi sposób jest tu mocowanie na śrubie. Kupuje się dodatkową śrubę. Tu jest taki trzpień, do którego można wszystko montować. Wygląda to spoko, ale chciałbym to mieć tutaj raczej, ponieważ jest, no wiadomo, szybka, będzie osłona przed deszczem. No i tu będzie to fajnie wyglądać. Od niedawna mam drukarkę 3D. No udało mi się stworzyć coś takiego. Zaprojektowałem ten adapter w Autodesku Fusion. No nie powiem, trochę się namęczyłem. No pasuje to nieźle. Nawet udało mi się fajnie wyprofilować z tymi otworami, żeby to wszystko pasowało. Imbusiki dokupiłem troszeczkę dłuższe. Te imbusy też musiały wejść troszeczkę pod kątem do tej owiewki. No i też chciałem, żeby się chowały do środka tego plastiku. No i w związku z tym, że to był w sumie mój drugi prototyp, no i teraz naprawdę spasował praktycznie idealnie, to żeby móc później modyfikować samą tę podstawkę pod telefon, to wykonałem tu otwory do montażu wkładek z gwintem. No i będę montował. Kupiłem takie wkładeczki M3 na 4 D5. No i powinny mi tu wejść bez problemu na lutownicy, na takiej końcówce. Zobaczymy. Po osadzeniu ich przycisnę tutaj do tego kowadełka, żeby równo siadły. No i powinno to wyjść. Pierwszy raz to robię w sumie. No i nieźle to siadło. Oprócz tych dwóch, które przegrzałem, no to wyszło moim zdaniem jak na pierwszy raz bardzo dobrze. Teraz muszę zaprojektować bazę pod telefon. Projekt zrobiony. Pierwotnie miałem górę oraz spód łączyć też śrubkami, ale stwierdziłem, że można to wykonać w jednej części, będzie to bardziej solidne, a mocowanie tylko będzie do adaptera, więc tak to zostawiam, drukuję i zobaczymy. Damy trzy ścianki, geroid, no i godzinka 26 minut będzie, mi się wydaje, wystarczająco tutaj na to.
No dobra, pierwszy prototyp. Nawet dość dobrze pasuje. Wszystko mi się ładnie skręca, ale tutaj skopałem wejście na ładowarkę, jest za nisko i telefon troszeczkę sztywno mi tu wchodzi, więc muszę trochę poszerzyć boki. No i ta powierzchnia, na razie ją zrobiłem w ten sposób, no muszę zrobić w pełni.